Dostał jakiegoś szału.
Już jest dobrze. Szczoteczką masujemy buzię Kubusia.
Miałem okazję w życiu zaobserwować matki, które przyprowadzają swoje dzieci na terapię, dzieci, które mają jakieś problemy związane ze spektrum autyzmu, ale nie tylko. No i stąd zainteresowałem się takimi kobietami, które muszą po prostu radzić sobie w takiej sytuacji w życiu. To była główna jakby inspiracja do tego.
Dobrze, kamera cały czas idzie. Dobra, zmieniamy nastrój teraz. Widzisz, że tak naprawdę on jednak jest obok tych dzieci. On nigdy do nich nie dojdzie sam. Nie złapie tego kontaktu.
Ostatnie spojrzenie na Siubuka jeszcze. Dobra, stop. Ja mam co chciałem. Bartek, jak u ciebie? Tutaj największym oczywiście wyzwaniem były dzieci, dlatego że opowiadamy historię na przestrzeni 20 lat, od okresu prenatalnego do 19 roku życia. Ja miałem od razu założenie takie, że ja chcę, żeby w tym filmie wystąpił prawdziwy dziecko po prostu ze spektrum autyzmu, z rzeczywistym spektrum autyzmu. To było dla mnie kluczowe i tutaj byłem uparty. Plan filmowy też był specjalnie przygotowany do tego, żeby nie przebodźcować takiego chłopca. Więc Wojtuś Krupiński, który jest autystą i który gra siedmioletniego naszego Siubuka, był tak naprawdę kluczem, do którego dobieraliśmy pozostałych aktorów.
Wcielam się w postać Kuby, 19-letniego chłopca, który zdaje maturę. To są dwa wyzwania. Pierwsze wyzwanie, żeby nie przesadzić i żeby nie zrobić z postaci Kuby czegoś przyjaskrawionego, czegoś karykaturalnego. A drugie wyzwanie takie, żeby dobrze odzwierciedlić i kontynuować postać, która była zapoczątkowana przez młodszych aktorów.
Przede wszystkim Wojtek zobaczył materiały, które wejdą już do filmu ze swoim poprzednikiem ekranowym. Zobaczył jego zachowania prawdziwe, uczył się tych zachowań. Następnie też były organizowane spotkanie Wojtka z młodszym Wojtusiem, czyli z naszym prawdziwym autystą, gdzie spędzali ze sobą czas po to, żeby Wojtek też nabrał pewnych wzorów zachowań jego. No i Wojtek również miał spotkanie z psychologami, którzy też dali mu pewien taki backup wiedzy na ten temat.
Pani chce, żebyśmy dla jednego chłopca zmienili procedury w całym województwie.
Dzieci ze spektrum autyzmu rodzi się coraz więcej.
Zaraz zaleją was inni.
Gdybym nie wiedziała, że ma pani w tym własny interes, pomyślałabym, że chce zbawić świat.
A zna pani lepszą motywację niż własny interes?
Ja lubię Maryśkę, uwielbiam Maryśkę. A to jest rzeczywiście jedna z moich ulubionych postaci, tak myślę. No. Chyba potrzebowałam pracy z reżyserem, który tak szczerze podchodzi do tematu. Jacek powiedział, że on nie chce robić filmu edukacyjnego, ale ja zrozumiałam od pierwszego wywiadu, że my będziemy w jakimś sensie spełniać rolę, taką rolę. Chyba pierwsze pytanie w wywiadzie, które zostało mi zadane, brzmiało dokładnie tak. Czy miała pani kontakt wcześniej z takimi dziećmi uszkodzonymi? Na co ja? Znaczy ja mam coś takiego, że wow, że o tym właśnie robimy ten film. I chyba trzeba teraz będzie to cały czas wszystkim powtarzać. Nie, ja nie pracowałam z uszkodzonym dzieckiem, proszę pana. Ja nie znam uszkodzonych dzieci, nie? I nie może pan tak mówić, w ogóle nie może pan zadawać takiego pytania. Ja pracowałam z Wojtusiem, wspaniałym partnerem, z moim obecnym kolegą, którego uwielbiam, który ma spektrum autyzmu. I pozdrawiam serdecznie Wojtusia i mamę Gosię.